Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Tematem tego filmu będą ćwiczenia lecznicze na stawy biodrowe. I do tego filmu zachęcili mnie pacjenci, którzy przyjeżdżają do mnie i twierdzą, że mieli skierowanie na endoprotezę biodra. Poćwiczyli moje ćwiczenia, niektórzy miesiąc, niektórzy kilka miesięcy, niektórzy pół roku. No i się okazuje, że stan zdrowia ich się poprawił, bóle w biodrach się zmniejszyły albo znikły całkowicie. No i teraz pytanie, jakie ćwiczenia oni wykonywali. Więc proszę Państwa, dla osób, które nie mają dostępu do ćwiczeń, najczęściej jak trafiają do fizjoterapeutów, to fizjoterapeuci szkoleni bardzo dobrze, ale oni są szkoleni najczęściej dla osób zdrowych albo dla sportowców. Natomiast dla osób chorych po 60 to jest potrzebna specjalistyczna specjalizacja dla tak zwana fizjoterapia geriatryczna. Ja jestem <clears throat> właśnie po takiej specjalizacji, może nie tyle po specjalistycznych, jakby to powiedzieć, specjalizacja w sensie naukowym, natomiast po specjalistycznych takich zajęciach to jest wiele godzin, już nie pamiętam ile tam, 40, 60 czy 80 żeśmy mieli na studiach. I specjalnie w temacie geriatrii się szkoliłem. W związku z tym moje podejście jest inne. Mało tego, ja sam jeszcze mam 64 lata, powolutku odbudowałem swoje zdrowie, sprawność, więc to odbudowałem, więc mam dużo większe wyczucie osoby starszej, aniżeli osoba, która lat ma 20 <clears throat> czy 30. Teraz ćwiczenia, <clears throat> które ja opracowałem na stawy biodrowe, zamieściłem w 4 e-bookach. Te e-booki są dostępne na mojej stronie internetowej pasjonatruchu.pl. Link będzie pod spodem w opisie filmu. Natomiast omówię tak krótko, co w tych e-bookach jest, żebyśmy panowali nad sytuacją. Jeżeli chodzi o część pierwszą tego e-booka, to są ćwiczenia na stawy biodrowe w pozycji leżenia na plecach, czyli te osoby, które mogą się położyć na plecach, mogą wykonywać ćwiczenia z tego e-booka. No i takie pierwsze, takie najbardziej elementarne ćwiczenie, które chciałem Wam pokazać z tego e-booka, to jest leżenie na plecach i skręty nóg do środka i na zewnątrz. Właśnie. <clears throat> Leżę sobie i stopy na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka. Jeżeli ruch wypływa z biodra, <clears throat> to bardzo intensywnie pracują stawy biodrowe. U mnie zakres ruchu jest dość duży, natomiast u osób, które mają problemy ze stawami biodrowymi, ten zakres ruchu będzie taki. Bardzo łatwo w tym ćwiczeniu możemy nad wszystkim zapanować, więc to jest bardzo fajne ćwiczenie w leżeniu na plecach.
Jeżeli chodzi o część drugą i część trzecią, no to w części drugiej i części trzeciej to są ćwiczenia w pozycjach, które najczęściej przyjmujemy, to są pozycje siedzenia na krześle, może być siedzenie na łóżku. No i w tych pozycjach również możemy wykonywać szereg ćwiczeń. I tam jedno z ciekawych ćwiczeń to jest ćwiczenie <clears throat> z paskiem. Taki pasek podkładamy sobie pod kolano. Rozluźniamy sobie staw kolanowy, biodrowy, skokowy i za pomocą rąk unosimy kolano tak wysoko, jak damy radę. To osoby, które mają mały zakres ruchu, więc będzie taki zakres ruchu. To osoby, które mają większy zakres ruchu, to będzie taki zakres ruchu, tak? To ćwiczenie jest o tyle przyjemne, bo możecie je wykonać praktycznie na każdym krześle i za pomocą rąk kontrolujecie fajnie ruch, tak? <clears throat> Możemy to ćwiczenie również wykonać w ruchu na boki, też na zewnątrz do środka, na zewnątrz do środka i znowu w zakresie bezbólowym. Jeżeli macie duże ograniczenia, no to ten zakres będzie krótki. Jeżeli macie małe ograniczenia, ten zakres będzie większy. Teraz, proszę Państwa, co to znaczy duże ograniczenia? Być może się to wyda niektórym osobom absurdalne, ale ja miałem pacjentkę, która miała zakres ruchu szpagat poprzeczny 10 cm. Miarką mierzeń 10 to jest mniej więcej tyle. To był, o, taki był rozstaw nóg. Maksymalny to był szpagat poprzeczny tej pacjentki. Miałem też pacjenta, u którego szpagat poprzeczny był taki, czyli nogi były skrzyżowane. To był jego szpagat poprzeczny, o. <clears throat> Tak miał zablokowane stawy biodrowe. No i teraz cała terapia polega na tym, żeby te stawy biodrowe odblokować. Za pomocą tych ćwiczeń, które tutaj Wam pokazuję, jesteśmy w stanie te stawy blokowe tak malutkimi kroczkami zacząć odblokowywać. Jeżeli chodzi o czwartą część, to są ćwiczenia na stawy biodrowe, ale w pozycji takiej siedzącej, w podporze tutaj z tyłu. Jedno z takich fajnych ćwiczeń to jest na przykład przyciąganie kolana do klatki tu. Jeżeli damy radę, jeżeli nie damy rady, no to trzeba się oprzeć i wtedy z paskiem tutaj ciągnąć albo rękoma. Drugie fajne ćwiczenie to możemy dać sobie kolano do boku, jeżeli damy radę. Tak, u mnie noga leci tu, drugą stronę leci tu. U osób, które mają problemy z biodrami, noga pójdzie tu, tu, taki zakres ruchu się z tego zaczyna poziomu i potem się pogłębia, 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 pogłębia. I teraz, proszę Państwa, <clears throat> żebyśmy panowali nad sytuacją i wiedzieli co, gdzie i jak. Te ćwiczenia, które opracowałem w e-bookach, to są dla osób, które mają problemy ze stawami biodrowymi, ale często te osoby nie mają możliwości podwieszenia, podwieszek gdzieś u siebie w domu. Najlepsze ćwiczenia to są ćwiczenia w domku w odciążeniu na podwieszkach. Te podwieszki można kupić u mnie w sklepie internetowym, można kupić sobie gdziekolwiek indziej, gdziekolwiek tylko chcecie. Podwieszamy sobie nogę na podwieszkę. Kładziemy się, nawet na siedząco można, powiedzmy, kładziemy się i możemy też sobie fajnie pracować na zewnątrz do środka, na zewnątrz do środka. I proste ćwiczenie, tak? Na podwieszkach. U mnie zakres ruchu jest dość szeroki, duży. Natomiast u osób, które mają problemy z biodrami, to ten zakres ruchu jest taki. <clears throat> To ćwiczenie na podwieszkach jest o tyle fajne, że możemy je wykonać w setkach, a nawet w tysiącach powtórzeń. Te ćwiczenia, które <clears throat> opracowywałem tutaj w e-bookach, no to ilość powtórzeń, no docelowo to jest tak 30-40, no ale na początek zaczynamy od 5-10, czasami 2-3. Te ćwiczenia, które opracowałem, są i łatwiejsze, i trudniejsze, w zależności od tego, kto na jakim poziomie no, rozwoju siłowo-sprawnościowego jest. Pamiętajcie o tym, że osoby, które mają stawy biodrowe zwyrodniałe, zblokowane, <clears throat> to są osoby, których siła, sprawność najczęściej lawinowo spadła dość mocno i to, co dla osoby zdrowej wydaje się, że jest proste, wręcz banalnie proste, <clears throat> dla osoby, która ma skierowanie na endoprotezę biodra, jest absolutnie niewykonalne, można siebie uszkodzić, więc zanim pogłębi się ten zakres ruchu, zanim noga się usprawni w stawie biodrowym, no to często upływa kilka miesięcy i to jeszcze jest warunek, że trzeba te ćwiczenia wykonywać prawidłowo, bo jeżeli będziemy wykonywali je nieprawidłowo, no to zamiast rozwoju będziemy stali w miejscu albo cofniemy się, bo ono nie będzie nic działało. I z ćwiczeniami pamiętajmy o tym, tak jak z lekarstwem, że aby ono było skuteczne i lecznicze, musi być odpowiednia dawka, odpowiednie wykonanie, odpowiednia częstotliwość wykonania, odpowiedni dobór ćwiczenia. <clears throat> Te wszystkie elementy trzeba w zgrabny sposób ze sobą połączyć. Jeżeli się to uda, no to wtedy pacjent jest wygrany i rozwija się. No jak pokazuje tutaj doświadczenie tych pacjentów, którzy <clears throat> przyjeżdżają do mnie, <clears throat> dużo osób intuicyjnie, bez żadnych wizyt u fizjoterapeutów, wykonywało moje ćwiczenia na podstawie tylko tego, co pokazałem w internecie i progres, rozwój jest taki, że te bóle biodra się zmniejszyły i dały im nadzieję na to, że endoproteza nie będzie konieczna.
To mieli Państwo tyle w temacie <clears throat> tych e-booków. Gdyby ktoś chciał sobie prezentować te ebooki, to są 4 ebooki, tak? No to jak to się mówi, zapraszam do sklepu internetowego. One są aktualnie w promocji i są w wersji cyfrowej i papierowej. Wersja cyfrowa jest tańsza, papierowa jest nieco droższa. Wersja cyfrowa jest w formacie PDF, który możecie sobie otworzyć na każdym komputerze czy smartfonie, który otwiera format PDF. Możecie również wydrukować we własnym zakresie, tak jak chcecie. Natomiast wersja drukowana to jest tak zwany druk na żądanie, czyli to, co jest w PDF-ie, jest wydrukowane i przygotowane w formie drukowanej. Ta forma drukowana cieszy się dużym uznaniem wśród osób no tak po 50-60 roku życia, które albo no, nie mają biegłości w posługiwaniu się formatem PDF, albo wolą mieć wydruk, albo im się w ogóle nie chce bawić w żadne tam wydruki, nie wydruki, nie wiadomo, tylko wolą kupić gotowca. Więc taki gotowiec jest, można go sobie sprezentować, albo ktoś może nam sprezentować na przykład na imieniny. To mieli Państwo tyle w tym temacie. Co się tutaj napisali? Witam, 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 witam. Proszę Państwa, dobre pytanie. Ile czasu trzeba ćwiczyć dziennie, codziennie, czy kilka razy w tygodniu? <clears throat> Żebyście Państwo mieli tak orientację. Ja zalecam ćwiczenia 5-6 razy w tygodniu, jeden dzień obowiązkowo wolny. To są takie ćwiczenia, żeby był jakiś taki progres zauważalny. Powiedzmy, osoby, które no nie mają tyle czasu, albo dla nich jest to zbyt intensywne, no to powiedzmy 3 razy w tygodniu to jest jakieś takie optymalne, tak? Co drugi dzień, 3 razy w tygodniu. Absolutne minimum to jest 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu, to jak to się mówi, jest to lepsze niż nic, ale to jest niewiele. Czyli minimum 2 razy w tygodniu, jakieś takie optimum, takie wilk syty i owce cała, to 3 razy w tygodniu. Natomiast na to, żeby czuć jakiś taki progresywny rozwój, no to 5-6 razy w tygodniu i jeden dzień obowiązkowo wolno, żeby ciało się zregenerowało. Czy można ćwiczyć 3 razy dziennie? Oczywiście, że można. Ja ćwiczyłem <clears throat> 3 razy dziennie po godzinie, czyli razem 3 godziny dziennie przez 12 miesięcy, tylko po to, ażeby być w stanie wykonać jedno przykucnięcie, tak? Wydaje się to. Co to jest? Przykucnąć. Każdy to robi. No, każdy zdrowy, jak to się mówi, robi. Ale ja byłem chory i miałem problemy ze stawami kolanowymi. Musiałem pracować rok czasu, 3 razy dziennie po godzinie przez 12 miesięcy codziennie. Nie było zmiłu, ja to robiłem. Rano, wieczór i w południe, tak? Wstawałem, robiłem przed położeniem się spać. Ćwiczenia w południe, kiedy był wolny czas ćwiczenia i od początku następnego. No i w końcu po roku zrobiłem przykucnięcie. Pełne. A miałem zakres ruchu takie, no jedna, ja wiem, 20, taki półprzysiad, czyli takie 20-25% pełnego przykucnięcia. Tak.
Do tego poziomu doszedłem do 100%. Da radę zrobić, da radę zrobić, tylko trzeba po prostu regularnie praktykować ćwiczenia. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Pacjenci czekają. Ja pozdrawiam z Torunia. Ja nie z Torunia, tylko z Warszawy. Już mi się myli wszystko. Pozdrawiam wszystkich z Warszawy. Dzisiaj jest piękna pogoda. Życzę miłej niedzieli. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.